Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego Let's Playu w Crusader Kings 3 Polską. No i jak pamiętacie, ostatnio nasza władczyni Elżbieta ogłosiła się cesarzową Polski i połączyła w ten sposób pod swoim berłem wiele koron, no które teraz rzeczywiście są częścią składową naszego imperium. I nasze państwo przez to w przypadku jej śmierci nie ulegnie podziałowi. Okej, w ogóle nie zwróciłem wcześniej uwagi, o Jezu, coś się przyciął, ale jeden z naszych wasali, tutaj książę Pomorza, Wit, przeprowadził tutaj całkiem udaną kampanię wojenną na terenie Danii i zdobył Sjælland. No proszę. No, dobrze wiedzieć, że nasze państwo mimo naszych podbojów i tak się całkiem skutecznie rozwija. Okej, możemy domagać się pewnych opłat ze względu na tutaj... Ze względu na... Na co? Na informacje, które tutaj mamy, na haki. Jezu, zapomniałem tego słowa, haki, które posiadamy na tutejszych władców. Właściwie hak jest taki, że jesteśmy po prostu głową tego rodu. Dobra, no trochę złota może się nam przydać. Więc poróbmy tak rzeczywiście na tych paru naszych bratanków, których tu mamy. I w ten sposób zarobimy sobie ze 150 zł, co się zawsze przyda. Możemy stworzyć tytuł Królestwa Białorusi. I myślę, że tak zrobimy, bo dzięki temu zyskamy dużo prestiżu i zawsze to jeszcze polepszy nasz wizerunek. No i będziemy bardziej szanowani. Okej, no i tak myślę, co możemy w sumie porobić, bo osiągnęliśmy już właśnie jeden cel, którym jest stworzenie cesarstwa. Udało nam się założyć zakon rycerski za panowania tej władczyni. Okej, możemy wykupić księcia Dytrysia z niższej Loranii. A, proszą nas o wykup jego. Dobra, no niech będzie, zawsze trochę kasy wleci. No i tak myślę, co możemy porobić? No, moglibyśmy w sumie ruszyć na jakąś wojnę, bo dosyć pokojowe były rządy tej naszej władczyni. Więc moglibyśmy rzeczywiście o to się pokusić, czemu by nie? Okej, tak właśnie też wygląda Cesarstwo Polski. No, myślę, że jest całkiem nawet imponujące. Co by tutaj dużo o nim nie mówić. No, zobaczymy, jak długo będzie też istniało w ogóle. No, ale miejmy nadzieję, że jak najdłużej. Okej, no więc moglibyśmy na przykład pokusić się o walkę tutaj z niewiernymi i co prawda na terenie Wyszehradu pojawił się nowy katolicki władca, ale chociażby tutaj wciąż istnieją na ziemiach Mołdawii Węgrzy, którzy wyznają pogańskie wierzenia, więc moglibyśmy ich nieco przytemperować. Czemu by nie? Dobra, no to wypowiedzmy wojnę świętą o księstwo może któreś.
Chociaż i tak się to nie będzie różnić, bo tylko będziemy mogli zdobyć jedną prowincję dzięki temu. Więc niezbyt by się to opłacało. Gdybyśmy zaatakowali tutaj Węgrów z Kijowa, może w ten sposób moglibyśmy zdobyć więcej ziem. O właśnie. Jeżeli zaatakujemy księstwo kijowskie, to opanujemy kolejne aż 4 prowincje, więc myślę, że jest to jak najbardziej opłacalny ruch. Tak więc zróbmy tak rzeczywiście. I tak, zbierzmy nasze wojska. No i oczywiście od razu ruszmy na ich stolicę, którą o dziwo nie jest Kijów, bo nawet go nie mają w swoich rękach, tylko jakaś śmieszna nazwa tutaj, Usztyzja? Nie kojarzę tej osady. Dobra, przyspieszmy nieco. No i lećmy zdobyć to księstwo kijowskie. Okay. W międzyczasie powiadomienie, że kiedy byliśmy na rynku z naszą córką Dianą, jej uwagę zwrócił zakuty więzień. No i prosił o wodę i oczywiście Diana mu ją natychmiast dała. No i my jako władczyni, która jest współczująca, pochwalimy jej ruch. Okej. No i w międzyczasie mamy powiadomienie o naszym romansie z królem Dietmarem z Bawarii. Na Boga, król Dietmar jest... Nie wiem, co oznacza knave. No niestety w tej grze pojawia się dużo słów takich typowo staroangielskich, których ciężko mi zrozumieć. Ale cóż, możemy tylko stwierdzić po dalszej części tego dialogu, że jest on bardzo gniewną osobą, bo właśnie bardzo łatwo go zdenerwować. Jest to aż niedorzeczne. No i Edward, rycerz naszego kuzyna Dietmara, zatoczył się ze śmiechu. Dietmar wciąż rozmawia ze swoimi przyjaciółmi, ale możemy stwierdzić, że właśnie słowa, które ten Edward wypowiedział o swoim władcy, czyli to, że jest dosyć gniewny, dotarły do Dietmara i nieco go uraziły. No i możemy wyzwać na pojedynek tego rycerza, żeby bronić dobrego imienia naszego kuzyna. Możemy nakazać mu przeprosić swojego władcę.
Albo możemy po prostu pocieszyć Dietmara. Myślę, że możemy spróbować mu nakazać go przeprosić. Jako osoba z takim prestiżem jak my, no to myślę, że to byłoby najsensowniejszym posunięciem. No i tak też się stało. Edward przeprosił króla Dietmara i polepszyło to naszą relację z Dietmarem, ale też Edward zyskał wobec nas szacunek, co polepszyło również relację z nim. No, ciekawe. Okej. No w międzyczasie nasza córka Ryksa osiągnęła pełnoletność, no i moglibyśmy jej znaleźć jakąś odpowiednią partię. Tak myślę, kto by to mógł być w ogóle? No, mam tutaj księcia Ottona z Italii. Jest on młodszym synem tutejszego władcy. Dobra, to no niech będzie ten młodszy syn. Chyba że byłby to książę Adrian z Cesarstwa Frankijskiego, ale ta różnica wieku byłaby tutaj znaczna, jakby nie patrzeć. Więc niech to rzeczywiście będzie ten książę Otton z Italii. Widzę, że na ziemiach frankijskich doszło też do zmiany władzy ostatecznie w wyniku buntu. I cesarzem został Jaspert, a wcześniej był nim właśnie ten Adrian. No ciekawe, widocznie coś tu się zmieni. No może za panowania tego cesarza państwo frankijskie nieco powróci na nogi. Zobaczymy. Okej. No i nasza córka Ryksa. A, dobra. No, to już zrobiliśmy. I zgodzili się oczywiście na naszą propozycję doskonale. Dobra, idźmy oblegać tą stolicę Księstwa Kijowskiego. O, a w międzyczasie doszło do pewnej zmiany w naszej radzie. I naszym kanclerzem został niejaki Zbigniew, książę Dolnego Śląska. No proszę, czyli w wyniku jakiejś intrygi udało mu się osiągnąć ten tytuł. No ciekawe. Dobra, oblegajmy tutaj dalej tę ziemię. O, a w międzyczasie jeden tutaj z węgierskich książąt dołączył do księcia kijowskiego i wspomoże go w walce przeciwko nam. No, raczej to dużo nie zmieni. I tak za chwilę zdobędziemy tą stolicę. Okej, a w międzyczasie naszemu synowi Maćkowi i urodziło się dziecko. No i zdecydowali się, że nazwą je Elżbietą, na cześć naszej władczyni. No więc jest to jak najbardziej miłe z ich strony.
Okej. No i w międzyczasie mamy informację o chowie, który mam tutaj w naszym zamku, że dodatkowa opłata z podatków z bieżącego handlu przybyła. No i jesteśmy w ten sposób w posiadaniu całkiem sporej trzody. No i zostaliśmy zapewnieni, że zwierzęta są najwyższej jakości, ale musimy zdecydować, co właściwie chcemy z nimi zrobić. No i możemy stwierdzić, że Poznań będzie prosperować z uprawy właśnie tej trzody. Możemy stwierdzić, że będziemy jakoś rozmnażać tą trzodę sukcesywnie, w sposób sukcesywny. No i cóż, jako skuteczna zarządczyni, nasza władczyni myślę, że właśnie podejmie się takiego wyzwania, żeby jakoś skutecznie rozmnożyć te zwierzęta. No ale niestety jej się to nie udało i straciliśmy przez to całkiem sporo prestiżu. No szkoda. Okej, a w międzyczasie został obnażony sekret, że książę Abdul Rahman, w ogóle to jest jakimś cudem, Abdul Rahman jest <laughs> jakimś cudem naszym księciem i wasalem. No ciekawe. Bardzo ciekawe. Niespotykane bym powiedział. Bo jego dziadek był z pochodzenia Arabem, ale katolickim. No ciekawe. W każdym razie właśnie książę Abdul Rahman oskarżył naszego wasala, księżną Hedwigę z Meklemburgii, o to, że miała ona związek pozamałżeński z burmistrzem Jaropyłkiem. No i musimy stwierdzić, co z tym zrobimy. No i cóż, no myślę, że jako pobożna władczyni, no jednak wezwiemy tutaj jakieś straże. Chociaż jakby nie patrzeć, nasza władczyni już dosyć długo musiała działać przeciwko sobie i właśnie podejmować tego typu decyzje. A teraz, skoro już jest cesarzową, to może podejmować bardziej decyzje zgodnie ze swoim sumieniem, a jest ona raczej osobą wybaczającą i towarzyską, która zresztą sama wielokrotnie zdradzała swojego męża, więc no nie będziemy więzić tej księżniczki. Trudno. Straciliśmy przez to poziom pobożności, ale nie będziemy już działać dłużej przeciwko sobie. Okej. No i w międzyczasie jestem ciekaw, czy możemy na przykład coś sobie wybudować. Nieco nam brakuje jeszcze kasy, bo nadal tutaj się toczy ta wojna. Idźmy tutaj zdobyć kolejne grody tych Ukraińców. Rusinów właściwie wypadałoby powiedzieć.
Dobra, no i jak się to uda, no to może będziemy mogli skończyć tą wojnę. Dobra, musimy tutaj rozbić tą ich armię, która spróbuje odzyskać swoje osady. Okej, i mamy kolejne wiadomości o naszym romansie. Lord Dietmar... Lordzie Dietmar, pozwól mi dowieść swojego poświęcenia dla ciebie w jakikolwiek sposób, jaki zechcesz. No i Dietmar bardzo szybko zdecydował się na odpowiedź. No i powinnaś być w stanie pohamować siebie i pohamować siebie od miłości do mnie na parę dni. No i możemy na przykład zacząć się przez to głodzić. Możemy stwierdzić, że raczej tego nie zrobimy, bo nasza władczyni nie jest jednak taką dosyć dewocyjną osobą. Tylko raczej mimo wszystko nie stroni ona od uciech. Okej, dobra, idźmy tutaj oblegać ten Kijów. No i udało nam się pokonać ich armię i możemy zawrzeć pokój. I mamy kolejne powiadomienie. Na początku myśleliśmy, że to żart. Jakby to mogło być, że nasza córka Ryksa i jej brat Maćko są kochankami. No ale jednak okazało się, że jest to prawda. I mamy tutaj kazirodczy związek na naszym dworze, właśnie między naszym synem a córką. No ciekawe. No, możemy stwierdzić, że będziemy ich kryć tutaj i nie pozwolimy, żeby te oszczerstwa dalej się rozniosły, mimo że to jest oczywiście prawda. Możemy stwierdzić, że cały świat będzie znać prawdę o tym ich związku, albo możemy ich uwięzić. No cóż, nasza władczyni raczej po prostu będzie kryła swoje dzieci, nie będzie wydawała światu prawdę o tym bałwochwalczym związku. Dobra, zakończmy tutaj tą wojnę. Okej. No i doskonale. I w ten sposób przyłączyliśmy całkiem spore ziemię do naszego państwa. No i jako, że teraz w sumie nasz kraj nie będzie w stanie się dzielić, ze względu na to, że właśnie jesteśmy cesarstwem, to możemy nadać tę ziemię któremuś z naszych synów, który aktualnie tych ziemi nie posiada. W sumie jest ich całkiem sporo.
Tak myślę, któremu by najbardziej to odpowiadało. No, może niech to będzie Miłobrat, który będzie królem Białorusi. Więc no powiedzmy, że będą to ziemie w miarę bliskie do jego królestwa. Okej, więc tak, nadajmy mu właśnie te oto cztery grody. Doskonale. No i może zacznie się w ten sposób całkiem skutecznie uczyć zarządzania, bo widzę, że jest on bardzo zdolnym intrygantem. Więc no, nasi następcy będą musieli na niego uważać, żeby nie próbował on przejąć władzę. Okay. Możemy w międzyczasie zaproponować okup królowi Karlomanowi IV z Lotaryngii, wykupienie jego córki. No, niech tak będzie. I możemy tutaj jeszcze jakiegoś miejscowego chazarskiego władykę nakłonić do okupu. Doskonale. Okay. W międzyczasie mam kolejne powiadomienie o naszym romansie. Za każdym razem, kiedy zamykamy nasze oczy, widzimy twarz króla Dietmara. Sen nie może nadejść. No i nie możemy czekać kolejnego momentu pogrążeni w ciemności. Musimy udać się do jego zamku. No i widok komnaty Dietmara przyspiesza nam bicie serca. Tak blisko, a jednocześnie tak daleko. Ale czekajcie, kto to jest? Ktoś wspina się na wieżę. No i jakaś cienista figura zatrzymała się przed oknem Dietmara i chce się najwidoczniej włamać do tego jego pokoju. Musimy na przykład, mamy trzy opcje. Możemy stwierdzić, że nasz skarb jest w niebezpieczeństwie i musimy uratować naszego ukochanego. Możemy powiadomić strażę, że jest jakiś obcy w wieży. Albo możemy stwierdzić, że no, nas to nie dotyczy. Że nie będziemy się tutaj bić z jakimś włamywaczem. Dobra, no myślę, że nasza władczyni osobiście pobiegnie ratować swojego ukochanego. Ok, i mam powiadomienie, że dźwięk jakichś trudów dobiega do nas i jest to bardzo potężna motywacja, największa, jaką kiedykolwiek mieliśmy w życiu. No i nie bojąc się, co się stanie z naszym życiem, szybko przeskakujemy przez okno króla Dietmara. No i scena, którą tam napotykamy, no nie jest do końca tym, czego się spodziewamy. Poprzewracane jakieś lustra, zniszczone rzeczy, wszystko w chaosie i Dietmar stoi z ostrzem w ręku nad zakrwawionym ciałem. I pytamy go, czy jest w porządku. I jakby nasze słowa były jakimś zaklęciem, wreszcie się przebudził ze swojego marazmu. I mówi nam, padając w ręce, że dzięki Bogu, że tutaj jesteś z nami. No i możemy mu powiedzieć, że nie pozwolimy, żeby ktokolwiek cię skrzywdził. No i w ten sposób nasze uwodzenie króla Dietmara się powodzi. Albo możemy po prostu wymienić się pocałunkiem. Cóż, myślę, że nasza władczyni wybierze opcję pierwszą i w ten sposób wejdzie w stały związek ze swoim kuzynem. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Okej, no i możemy odblokować też kolejną umiejętność zarządzania. No i niech będzie, powiedzmy, większe tutaj możliwości werbunku dla naszych ludzi. Okay. Jestem ciekaw, jak nasz następca wygląda. No widzę, że jest on całkiem zdolnym wojownikiem. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, kiedy już zostanie władcą. <laughs> No ale jeszcze do tego czasu trochę na pewno minie dni. Dobra, no możemy spróbować jeszcze nieco poszerzyć nasze państwo, ale na przykład w sumie bym spróbował nieco rozbudować nasze włości. Czemu by nie? Możemy domagać się opłaty od Miłobrata, ale jeszcze go nie stać do końca na wypłacenie jakiejś sensownej. I możemy też powykupować paru więźniów tego Karlomana, ale jest on dosyć biedny i nie zapłaci on nam aktualnie najwięcej. Dobra, więc no, moglibyśmy rzeczywiście nieco porozwijać sobie nasze grody tutaj w Wielkopolsce. I może byśmy sobie porozwijali chociażby Czarnków. Chociaż nie stać nas jeszcze. O, tak myślę, co by najbardziej się tu opłacało. Może rozwijmy sobie tutaj pastwiska w Międzyrzeczu. No i zawsze dzięki temu więcej pieniędzy będzie mogło do nas wlecieć. Okej, no bo nasz dochód jest naprawdę pokaźny, nie ma co mówić. A w międzyczasie jeden z naszych wasali, Aron z Halicza, zaprasza nas na ucztę. No oczywiście dobrą ucztą nasza władczyni nigdy nie pogardzi. No i jesteśmy bardzo miło powitani na dworze księcia Arona z Halicza. No doskonale. A w międzyczasie mam powiadomienie, że o jakimś spisku na dworze. Mianowicie nasza mistrzyni szpiegów nas poinformowała, że ktoś planuje nas zabić. No niezbyt ciekawa sytuacja.
Okej, no i jesteśmy na uczcie i jak talerz po talerzu jest zastępowany przez następny, nasz zarządca, książę Aaron, przychodzi do nas, rozmawiając o poziomach podatków. No i mówi on nam, że jest to jeden wielki chaos. I pyta nas, czy nie zanudza nas właśnie tymi swoimi wywodami o podatkach. No ale myślę, że nasza władczyni, którą interesuje zarządzanie, no nie odmówi właśnie takiej rozmowy. Okej. Okej, i mam kolejne powiadomienie, że nasza córka Diana ma dosyć ciężki czas na ostatniej uczcie. I ukryła się pod jednym ze stołów, żeby ukryć się przed ludźmi na czas całego posiłku. No i możemy stwierdzić, że ważne jest, żeby po prostu goście wiedzieli, że była na tej uczcie z nami. Możemy stwierdzić, że no, to nie jest najlepszy pomysł, żeby tak się zachowywać, albo możemy stwierdzić, żeby skupiła się na jedzeniu podczas uczty i w ten sposób zostałaby żarłokiem, ale nasza władczyni raczej nie będzie wywierała presji na swojej córce, żeby ta wychodziła do ludzi, jeżeli ta tego nie chce. Okay. I w międzyczasie mam kolejne powiadomienie, że książę Aaron oświadczył o drobnym zastoju w podawaniu posiłków i niejaki Oszkar, jego syn zresztą, wpadł w bardzo głęboką frustrację, bo jest on osobą żarłoczną. No i jedynie pomiędzy burczeniem w jego brzuchu słyszymy, jak narzeka pod nosem. No i możemy stwierdzić, że robi z siebie idiotę, albo możemy stwierdzić, że no, ma trochę racji, gdzie jest jedzenie. Cóż, myślę, że nasza władczyni nikogo nie będzie oceniać po tym, że chce się najeść. Stwierdzi, że no ma trochę racji, gdzie jest w końcu to żarcie. Okej. No i możemy... Mam tutaj powiadomienie, że uczta dobiegła końca i polepszyły nam się nieco relacje z naszym zarządcą. Doskonale. O, widzę, że mam tutaj drobne przemiany w Wyszehradzie, a mianowicie Królestwo Wyszehradu teraz jest Chanatem Kuzunghal. No ciekawe, bo ze względu na nową dynastię, która tu panuje.
No, interesujące okoliczności tutaj są na pewno. No i rzeczywiście katolicyzm powoli w Dolinie Panońskiej zaczyna panować. A miejscowe tengryjskie wierzenia być może zostaną w końcu wyparte przez katolicyzm. Zobaczymy. Jestem naprawdę ciekaw, jak to się potoczy. Dobra, ale myślę, że to jest też już odpowiedni moment, żeby skończyć za chwilę ten odcinek. Dojedźmy sobie do końca tego roku. No i nic się nie stało. Tak więc rzeczywiście skończymy sobie w tym momencie i zobaczymy się wkrótce w kolejnym. Do zobaczenia.